Siemaneczko, z tej strony Feastyng. A pod ostatnim filmem zdobyliśmy ponad 5 łapek w górę. Więc dzisiaj będzie kolejny odcinek z Miceforce na serwie Survivor. Zapraszamy.
Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Oh, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like Circus Soleil. This is not the album.
Akurat znowu trafiliśmy na mapkę wampirów, więc wziąłem sobie ser, bo ser jest smaczny. Nawet lubię ziemniak serwera, serem. Bardzo pyszny jest ziemniak z serem. No a więc co mam na powiedzieć? A ja nie, wow. Aha. Pamiętacie wczoraj, jak były Survivor włosów fioletowych? To było trochę śmieszne. No kiedy szaman walnie kulą, bo się nudzę. Bum tarararara, nie jestem wampirem. Psz. O, wampirzy płacą. Pocieszę go. No. Niech teraz szaman walnie kulą już. Jakiś koleś do mnie pisze. A wczuję. I tutaj jest miejsce króla. Tu jest kogutowy król, a ja jestem czarno-czerwony król. Aha. Jaka w tym jest różnica? Bo szaman jest wielkanocnym królem, ja jestem dinozaurowym królem. He. Co mam gadać? Może na pewno będzie live.
Nie gadać, tylko mówić.
Co mam gadać? Czerwone baloniki mnie cieszą, ponieważ jestem czarno-czerwony, a te baloniki były w moim kolorze. O, kolejny szaman. Niech teraz ten szaman mnie walnie w kulą, będę ucieszyć się. Bo ja lubię pociągi, pociągi, pociągi. Bo ja lubię pociągi i lubię jechać pociągiem, pociągiem. Pyry, pyry. Zdechłem. Pum! Ale szaman pro. Szkoda, że mi szaman nie walnął w kulę. O, ja bardzo lubię jabłko, bo jest czerwone. No ja jestem czarno-czerwony. Nie mogę się doczekać, kiedy będę tym szamanem, będę walić myszy w kulą. No kiedy ta się runda kończy? 10 sekund, 9, 8. Wyjeżdżamy, strażacy! Szybko! No nie, no dobra. Winko. O, kolejna wampirka. Akurat, o, nie awczy, dobrze. Niech walnie mnie w kulę i będę ucieszony. Ta, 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 ta. Boże! Nie to wkliknąłem. Wampirka nie ma żadnej umiejętności, więc sobie potańczymy. Ja lubię tańczyć, bo jestem mistrzem i dinozaurem tańczenia. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. XD, he, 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 he. Tylko biedronka nie ma ogonka, tylko myszki nie mają ogonki.
Ale szaman no. Wolę walnąć siebie w kulę. Nie! Ja nie mogę! O. No, widać jako, że szaman już jest pro nawet. Akurat jeden szaman już mnie walnął kulę, więc wyzwanie udane. Jest! Jest, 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 jest. Za chwilę będę szamanem, tylko Biedronka. Chwilę będę szamanem. Uft. Wód. Aha, pro. Biedronki mają zawsze rację. Nie no, dobra. <laughs> Nieudany strzał. Sama jesteś nopka. Dra. Nie. Wymyślasz słowo. Aha. Pora na zakończenie. Więc do zobaczenia na nowym odcinku. Pa!